Siema, z tej strony Arma i dzisiaj chciałbym porozmawiać z wami o temacie, o którym ostatnio zrobiło się w miarę głośno, a mianowicie jest to temat dotyczący nowych rang w CS-ie. Temat wziął się stąd, że jeżeli wejdziemy na stronę zapowiadającą naklejki z Majora i Pick'ema i zeskrolujemy tam na stronę z Pick'emem, nakierowując na rangę, pokaże nam rangę Bronze 2. Wiadomo, jak takiej rangi w CS-ie nie ma. I dlaczego wydaje mi się, że jest to najzwyklejszy w świecie easter egg? Po pierwsze, ta ranga wygląda identycznie jak Silver 2, różni się jedynie kolorem. A jak wiemy, wszystkie rangi w CS-ie tak de facto mają swoją różnicę, mają swój styl. Mamy silvery, następnie mamy goldy, potem przechodzimy do kałachów i szeryfa oraz orzełków i globala. Każde rangi mają swoją stylistykę i czymś się wyróżniają od poprzednich. Ta tutaj nie wyróżnia się niczym od silvera, poza kolorem. Druga sprawa, wszyscy dobrze wiemy, jaki jest poziom w silverze i nie oszukujmy się, on prawie nie istnieje. Kolejna sprawa, wątpię, że Valve dodałoby jakiekolwiek rangi, ze względu na to, że jeżeli dodaliby rangi, przykładowo uznajmy pomiędzy szeryfem a orłami, to szeryfy miałyby wtedy o wiele więcej rang do przejścia niż gracze, którzy już są w orzełku. Ciężko byłoby cokolwiek z tym zrobić, musieliby, mam wrażenie, zrobić reset rank, a tego CS nie zrobił przez ostatnie 10 lat, czy ile tam istnieje i raczej tego po prostu nie zrobi. Wątpię, że dostaniemy nowe rangi w matchmakingu kiedykolwiek. Raczej zostanie tak, jak jest. Napiszcie, co wy o tym sądzicie. I co? Chciałem wam tylko o tym powiedzieć, bo wydaje mi się dość ciekawa opcja. Moim zdaniem jest to po prostu żart Valve. Może boty to tak naprawdę deweloperzy Valve. Co o tym sądzicie? Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.